Zimowy sen narciarzy wreszcie się spełnił. Pełną parą w sobotę ruszył wyciąg na Magurze Małastowskiej. Rzeczywistość przerosła wszelkie oczekiwania zarówno właścicieli, czyli spółki Ski Park Magura, jak i narciarzy. Cena karnetu również była wyjątkowo atrakcyjna, bowiem 10 przejazdów kosztowało symboliczną złotówkę. Do tego sukcesu przyczyniła się też aura. W mroźny dzień w promieniach słońca bajkowo skrzył się śnieg. Wyciąg ruszył przed godziną 9 rano. W tym czasie nie było jeszcze zbyt wielu narciarzy. Ci, którzy jako pierwsi zjechali z stoku, mogli przekonać się, jak perfekcyjnie jest on przygotowany. W miarę upływu czasu pojawiało się coraz więcej amatorów białego szaleństwa. O ilości przyjezdnych świadczył zapełniony parking, następni niestety musieli parkować wzdłuż głównej drogi Gorlice-Konieczna i by dostać się do wyciągu, musieli pokonać pieszo trasę około 2 kilometrów. W biurze urywały się telefony. Co chwila ktoś dzwonił z zapytaniem, czy wyciąg już chodzi, inni pytali o wolne miejsca na parkingu. Na otwarciu nie zabrakło tych, którym Magura Małastowska szczególnie leży na sercu, czyli wójt gminy Sękowa Małgorzaty Małuch i przedstawiciela Lasów Państwowych nadleśniczego Józefa Legutko. Swojego zaskoczenia frekwencją i satysfakcji z tego płynącej nie kryła wójt gminy.
Jest to, o co nam chodziło. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego powodu, że udało się po 2 latach starań i po wielu problemach uruchomić ten wyciąg, który będzie służył i naszym mieszkańcom, i narciarzom, myślę, że z całej Polski i nie tylko. Znaczy, jak mówię, jest to piękny moment, jesteśmy bardzo zadowoleni. No i tylko oczekujemy, że ta inwestycja będzie miała swoją kontynuację, ponieważ inwestorzy są zdecydowani na kolejne kroki i kolejne inwestycje w obszarze Magury Małastowskiej.
Złośliwi twierdzą, że lasy państwowe w obawie o swoje tereny nie lubią tego typu przedsięwzięć. W tym wypadku było jednak inaczej. Jak twierdzi zarząd Ski Park Magura, współpraca z tutejszym nadleśnictwem układa się wyjątkowo dobrze.
Panie redaktorze, ja nie wiem, czy to są słowa pana, panie redaktorze, czy pana Macieja Tusiewicza, z którym rzeczywiście pracowaliśmy od dłuższego czasu na tym, żeby to miejsce żyło. I muszę powiedzieć, że jestem zdziwiony, to chyba nie najlepsze słowo, ale zaskoczony tym, jaka ilość osób dzisiaj zjawiła się. Panie prezesie, to jest dzisiaj pierwszy dzień? Dzisiaj pierwszy dzień.
Tak, to jest dla mnie dobrze, że tu jestem, bo to przekonuje mnie, że to, co zrobiliśmy, to, panie prezesie, mało. To wszystko mało. Są problemy. Trzeba o tym też mówić. Na dojeździe są problemy z miejscem do zaparkowania, ale to świadczy o tym, że to miejsce już jest ważne i po prostu trzeba go rozbudowywać. Takie jest zadanie głównie dla pana prezesa. Ja jako nadleśniczy no deklaruję, że nie będę przeszkadzał. No i na tym chyba w tym momencie muszę zaprzestać. Nie będę przeszkadzał.
Panie prezesie, historyczna chwila, pierwszy dzień, tłum ludzi, jakie pierwsze wrażenia?
No, szczerze powiem, że nie, nawet o tym nie myśleliśmy, że takie tłumy się tu zjawią. To nie jest zasługa też tej promocji, którą żeśmy tak sobie dziś wpadli na taki pomysł w dniu dzisiejszym, ale dużo ludzi nawet o tym nie myśli i chce kupować karnety w normalnej cenie. To świadczy o tym, że oni nie przyszli tylko dlatego, że jest tanio, ale czekali na tą górę. No ja tu jeszcze raz chylę czoła panu nadleśniczemu, to jest nasz najbliższy sąsiad. No i naprawdę będziemy myśleć, co dalej. No, są plany wylesienia, pewnej tutaj wymiany działek, potem wylesienia, potem robienia trasy, ale to jest taka troszeczkę dalsza przyszłość. Zobaczymy, co się nam uda zrobić. Przyszłość pokaże.
Dziękujemy i życzymy, żeby wszystkie takie dni były jak dzisiaj.
No, za inne pieniądze. <laughs> Może.
Trasa narciarska ma długość 1400 metrów, a różnica wzniesień wynosi 260 metrów. Wrażeniami z przejazdu po niej dzielili się z nami narciarze.
Ja tu się wychowałem praktycznie od dziecka. Jeździłem w klubie, jako był klub jeszcze GKS Glinik. Jeździliśmy, no doczekaliśmy się wreszcie konkretnego wyciągu. Dla mnie jest wspaniałe. To, co dzisiaj przejechałem, trasa jest piękna, utrzymana, równiutka, wyretrygowana, twarda. No jest bardzo dobrze.
Magura, fantastyczny stok, jeżdżę od kilku lat. Ta przerwa mnie bolała niesamowicie, jednoroczna. Także dziękuję organizatorom, szefom, prezesom za to, że po prostu potrafili, postarali się i mamy to dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie tak już po wsze czasy.
Bardzo ładnie wygląda stok, oprócz tego, że jest trochę kamieni niestety. Natomiast sam wyciąg bardzo, bardzo pozytywnie.
Dopiero co przyjechałyśmy, widzimy dużą kolejkę, ale myślę, że będzie super.
No jak na pierwszy raz, to ja na razie jestem przerażony tym stokiem, ale zobaczymy, jak będzie.
Super będzie.
No super, z wywrotkami. <laughs>
Dobrze, stok magurski jest naprawdę przygotowany wyśmienicie jak na pierwszy raz. Mam nadzieję, że Dyrekcja i obsługa stoku będzie tak utrzymywać przez cały sezon. Podejrzewam, że jeżeli będą dobre warunki i będzie na tyle miło i przyjemnie na tym stoku, będą i narciarze i będzie się to wszystko kręciło jak za dawien dawnych lat, kiedy na Magurę przyjeżdżało masę ludzi. Sądzę, że zima sprzyja, dyrekcja również dla narciarzy, jakieś promocje powinny być częściej robione, to na pewno tym można bardziej sobie przy klientów i narciarzy zwabić na stok.
Na Magurze są bardzo fajne warunki, stok jest taki, polecamy, naprawdę.
Widzę, że jest strasznie dużo ludzi. Myślę, że będzie fajnie. Zawsze jak byłam, to było fajnie, tylko że był orczyk, a teraz będzie jak szeroko, będzie lepiej.
Ja jestem z Magurą związana od dzieciństwa, bo ja pochodziłam kiedyś z tych stron, właśnie pochodzę z Gorlic, a w tym momencie mieszkam w okolicach Rzeszowa, no i dalej przyjeżdżam tutaj bez względu na to, że może inne górki też są fajne, ale to jest taka, że tak powiem, emocjonalnie mocno ze mną związana.
No świetnie, zawsze lubiłam tutaj przyjeżdżać i no i jest fajnie, zawsze było super. I dzisiaj też, tak. W ogóle teraz takie krzesełka, wszystko, no naprawdę fajnie.
To znaczy poza dużą kolejką wszystko okej. Kolejka za biletami bardzo duża. A poza tym tu będziemy widzieć za godzinę, co się będzie działo, będziemy stać długo. A poza tym stok okej.
Jak sami Państwo widzicie, stok jest godny polecenia. Dla informacji przypominamy, że wyciąg jest czynny 7 dni w tygodniu od 9 do 20. Warto wiedzieć, że przy stoku funkcjonuje mała gastronomia, jest zaplecze sanitarne, darmowe parkingi oraz wypożyczalnia sprzętu narciarskiego. Informujemy, że regionalna telewizja gorlicka objęła patronatem medialnym Ski Park Magura i co tydzień za naszym pośrednictwem będziecie Państwo otrzymywać informacje o warunkach panujących na stoku.